Witajcie, poszukiwacze tajemnic i eksploratorzy świata snów. Dziś zapraszam Was na wyjątkową podróż w głąb ludzkiego umysłu, gdzie sny splatają się z rzeczywistością, tworząc tkaninę pełną tajemnic i przepowiedni. Od czasów starożytnych przez wieki średnie aż po współczesność, ludzkość była zafascynowana snami proroczymi. Czy to posłańcy bogów, czy skryte pragnienia naszej podświadomości? Czy istnieje granica między tym, co widzimy zamkniętymi oczami, a tym, co może się wydarzyć w jasnym świetle dnia? W tym odcinku poznamy historie, które przekraczają granice naszej wyobraźni, opowieści, które zmieniły losy ludzi i kształt historii. Przyjrzymy się, jak nauka próbuje rozszyfrować zagadki snów proroczych i jak ty, słuchaczu, możesz odkryć ich znaczenie w swoim życiu. Czy jesteś gotowy, aby wkroczyć do świata, w którym sen łączy się z jawą, a przyszłość może być zapisana w gwiazdach naszych nocnych marzeń? Zaczynamy naszą podróż. Rozpoczynamy naszą podróż w tajemniczy świat snów. Sny, te ulotne, często nieuchwytne przeżycia, które odwiedzają nas każdej nocy. Czym są sny? Dlaczego śnimy? Czy sny są tylko odbiciem naszych myśli i pragnień, czy też coś znacznie więcej? Od wieków w każdej kulturze sny zajmowały szczególne miejsce. W starożytnym Egipcie sny były uważane za przekazy od bogów, narzędzia wróżbiarstwa i przewidywania przyszłości. Egipscy kapłani spędzali noce na interpretowaniu snów faraonów, wierząc, że mają one kluczowe znaczenie dla losów całego królestwa. Również w starożytnej Grecji sny odgrywały znaczącą rolę. Przykładem może być słynny świątynny kompleks w Delfach, gdzie kapłanki Apollina, zwane Pytiami, interpretowały sny i przepowiadania. Sny były uznawane za wiadomości od bogów, a ich interpretacja była traktowana niezwykle poważnie. Ale sny nie są domeną tylko dawnych cywilizacji. Współczesna psychologia także bada ten fascynujący obszar. Znany psycholog Carl Jung uważał, że sny są wyrazem naszej zbiorowej nieświadomości, kluczem do zrozumienia głębokich, uniwersalnych wzorców i archetypów, które kształtują ludzkie doświadczenie. A co z nauką? Nowoczesne badania pokazują, że sny mogą być sposobem, w jaki nasz mózg przetwarza doświadczenia, rozwiązuje problemy i porządkuje wspomnienia. Są one nieodłącznym elementem naszego życia psychicznego, a ich wpływ na naszą codzienność jest nie do przecenienia. W tej części naszej podróży odkryjemy, jak sny były postrzegane i interpretowane przez wieki, od starożytnych przepowiedni po współczesne teorie psychologiczne. Każdy sen jest jak zagadka, a każda interpretacja otwiera drzwi do głębszego zrozumienia nas samych i świata wokół nas.
Czy jesteście gotowi zgłębić ten tajemniczy świat? Teraz zagłębimy się w fascynujący świat znanych snów proroczych, które wpłynęły na historię. Te opowieści zabiorą nas w podróż przez czas, od starożytności aż do nowożytności, ukazując, jak sny wpłynęły na losy ludzi i narodów. Początek naszej podróży to starożytny Egipt, gdzie faraon Tutmozis Francesco śnił o Sfinksie. W tym śnie Sfinks, zasypany piaskiem, obiecał Tutmozisowi koronę Egiptu, jeśli tylko oczyści go z piasku. Faraon spełnił prośbę Sfinksa, a wkrótce potem został władcą Egiptu. Kolejny przystanek to starożytna Grecja. Aleksander Wielki miał sen o tańczącym satyrze, który według jego doradców wskazywał na perską prowincję satrapy. Ta interpretacja zachęciła Aleksandra do podjęcia kampanii, która doprowadziła do podboju Persji. Wracając bliżej naszych czasów, przypomnijmy sobie sen Abrahama Lincolna. Prezydent USA miał sen, w którym chodził po Białym Domu, słysząc płacz i narzekania. Kiedy zapytał jednego z żałobników, kto zmarł, usłyszał, że to prezydent zamordowany przez zamachowca. Niestety ten sen stał się rzeczywistością, gdy Lincoln został zastrzelony w Ford's Theatre. Nie możemy też zapomnieć o snach związanych z katastrofami, jak choćby Titanica. Wielu pasażerów miało niepokojące sny przed wyruszeniem w rejs, które przepowiadały katastrofę. Czy były to tylko przypadkowe koszmary, czy może ostrzeżenia przed nadchodzącym nieszczęściem? Te historie pokazują, jak sny prorocze mogą mieć wpływ nie tylko na osobiste losy, ale także na całe społeczeństwa, naukę, kulturę i historię. Czy sny są tylko odbiciem naszego wewnętrznego świata, czy też mają głębszy związek z naszą rzeczywistością? Może to pytanie, na które każdy z nas znajdzie własną odpowiedź. Po podróży przez historię i legendy nadszedł czas, aby przyjrzeć się, co nauka mówi na temat snów proroczych. W tej części odkryjemy, jak współczesna nauka podchodzi do zagadki snów i ich potencjalnego znaczenia w naszym życiu. Na początku XX wieku Sigmund Freud, ojciec psychoanalizy, zaproponował teorię, że sny są oknem do naszej podświadomości. Według Freuda sny są sposobem na wyrażenie ukrytych pragnień i lęków, które nie mogą znaleźć ujścia w naszym świadomym życiu. Jego następca, Carl Jung, poszedł o krok dalej, twierdząc, że sny są nie tylko osobiste, ale też mają uniwersalne znaczenie. Jung wprowadził pojęcie archetypów, uniwersalnych symboli i motywów, które według niego pojawiają się w snach ludzi na całym świecie. Ale co z bardziej współczesnymi badaniami? Naukowcy zajmujący się snami, tacy jak Alan Hobson i Robert McCarley, zaproponowali teorię aktywacji syntezy.
Według tej teorii sny są wynikiem przypadkowej aktywacji pewnych obszarów mózgu. Mózg próbuje nadać sens tym losowym impulsom, tworząc spójne historie, które my odbieramy jako sny. Inni badacze, jak Antonio Zadra i Robert Stickgold, skupiają się na roli snów w przetwarzaniu emocji i wspomnień. Ich prace pokazują, że sny mogą pomagać nam w radzeniu sobie ze stresującymi wydarzeniami i przetwarzaniu skomplikowanych emocji. Choć naukowe podejście do snów proroczych jest dalekie od jednoznacznych odpowiedzi, jedno jest pewne. Sny są niezwykle ważną częścią naszego życia psychicznego. Są mostem między naszą świadomością a podświadomością, a ich tajemnice wciąż czekają na odkrycie. Zastanawialiście się kiedyś, co oznaczają wasze sny? Czy kiedykolwiek mieliście sen, który wydawał się mieć głębsze znaczenie? Przyjrzyjmy się, jak możemy interpretować nasze sny i wykorzystać je do lepszego zrozumienia siebie i swojego życia. Pierwszym krokiem w interpretacji snów jest ich zapisywanie. Zaraz po przebudzeniu starajcie się zapamiętać jak najwięcej szczegółów i zapiszcie je. Z czasem zauważycie wzorce i powtarzające się motywy. Następnie zastanówcie się nad emocjami, które towarzyszyły wam w śnie. Czy czuliście strach, radość, smutek? Emocje te mogą być kluczem do zrozumienia przekazu snu. Ważne jest również zwrócenie uwagi na symbole i motywy pojawiające się w snach. Wiele kultur i tradycji ma własne interpretacje symboli snów. Na przykład woda często symbolizuje emocje, a lot – wolność lub ucieczkę. Pamiętajcie, że interpretacja snów jest bardzo indywidualna. To, co dla jednej osoby może być symbolem szczęścia, dla innej może oznaczać coś zupełnie innego. Ważne jest, aby połączyć symbolikę snu z własnymi doświadczeniami i uczuciami. Istnieją też bardziej zaawansowane techniki interpretacji snów, jak na przykład analiza snów w terapii jungowskiej, gdzie sny są traktowane jako wiadomości od naszej nieświadomej psychiki, mające pomóc nam w rozwoju osobistym i rozwiązywaniu konfliktów wewnętrznych. Archetypy według Carla Junga to fundamentalne, uniwersalne wzorce i obrazy, które według niego istnieją w nieświadomej, kolektywnej psychice ludzkości. Nieświadoma kolektywna, zwana również zbiorową, to koncepcja, która odnosi się do części nieświadomości, wspólnej dla wszystkich ludzi i zawierającej wspólne doświadczenia ludzkości.
Archetypy są nieświadomymi symbolami, które według Junga manifestują się w różnych formach kulturowych i religijnych, a także w snach. Obejmują one takie postacie jak matka, ojciec, bohater, mędrcy, trickster, czyli figura sprytnego oszusta oraz anima i animus, reprezentacje żeńskich i męskich aspektów psychiki. W terapii jungowskiej sny są traktowane jako kluczowe źródło dostępu do nieświadomej psychiki. Analiza snów w tej terapii skupia się na zrozumieniu symboliki i archetypów pojawiających się w snach pacjenta. Interpretacja tych symboli może pomóc w zrozumieniu głębokich, nieświadomych konfliktów i problemów, a także w rozwoju osobistym. Jung uważał, że praca z archetypami i symbolami snu może prowadzić do procesu indywiduacji, czyli osiągnięcia pełniejszego zrozumienia i integracji różnych aspektów ja. Indywiduacja to proces, w którym osoba staje się bardziej świadoma swojej unikalnej tożsamości i potencjału, a jednocześnie bardziej świadoma swojego miejsca i związku ze światem i innymi ludźmi. Analiza snów w terapii jungowskiej jest więc narzędziem, które może pomóc osobie w lepszym zrozumieniu siebie samej i w rozwiązywaniu konfliktów wewnętrznych poprzez eksplorację i zrozumienie symbolicznego języka snów. Pamiętaj, że każdy sen jest unikalny i pełen symboli, które mogą dostarczyć cennych wskazówek do zrozumienia siebie i swojego życia. Zachęcam Cię, abyś kontynuował eksplorację własnych snów. Może odkryjesz w nich coś niezwykłego, coś, co pomoże Ci lepiej zrozumieć siebie i świat wokół Ciebie. Dziękuję bardzo za poświęcenie czasu na obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że był dla Was interesujący i pouczający. Jeśli podobał się Wam ten materiał, byłbym wdzięczny za pozostawienie łapki w górę, ponieważ to dużo dla mnie znaczy i pomaga w promowaniu tego filmu. Jeśli macie jakieś przemyślenia lub doświadczenia, którymi chcielibyście się podzielić, proszę zostawiajcie komentarze. Jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi filmami, zachęcam do subskrypcji kanału i włączenia powiadomień, aby nie przegapić nowych treści. A jeśli uważacie, że ten film może zainteresować kogoś z waszych znajomych, proszę, nie wahajcie się go udostępnić. Dziękuję jeszcze raz za wasz czas i do zobaczenia w kolejnym odcinku.